My z ojcem tutaj przygotowali ci wiano, a masz tu od nas poduchę puchową, żeby wam się spało ciepło, no i zdrowo. A daj no im ojciec dwa złote talary, aby to i bogactwa też mieli bez miary. A jeszcze dorzuć im płótna bielonego, abyś i koszulę miała uszyć z czego. W komórce my przygotowali kilka korców zboża, abyście nie zaznali głodu i nie opuszczała was łaska Boża. Dajemy też ci, córko, czerwoniutką krowę, abyście mieli mlika, a dziadki były zdrowe. No i na ostatek dajemy wam obraz Bożej Matki, aby roztaczała opiekę na was, wasze gospodarstwo i wasze dziadki.
Bardzo serdecznie dziękuję za to, że w dniu tak dla nas szczególnym jesteście z nami. Wasza tu obecność świadczy o tym, że akceptujecie to, co robimy i doceniacie nasz trud włożony w kształtowanie tych młodych charakterów. Bardzo serdecznie raz jeszcze dziękuję. Drodzy nauczyciele, pracownicy szkoły, moi najbliżsi, Wam dziękuję za to wszystko, co za nami. Jesteście siłą i wartością tej szkoły. Dziękuję za zaangażowanie, wkład pracy, za zrozumienie i profesjonalne przygotowanie dzisiejszej uroczystości.